Nagrody prezydenta Katowic w dziedzinie sportu rozdane. osiemnastego czerwca w Dworku pod Lipami przyznano wyróżnienia w czterech kategoriach: najlepszy sportowiec, trener działacz sportowy, drużyna roku i Sportowa Nadzieja Katowic.
Gale te służą przede wszystkim uhonorowaniu tych wielkich sportowców, którzy w ostatnim, ubiegłym roku zdobyli najwyższe laury. I tu też nie chodzi o to, żeby to były te najwyższe laury poziomu światowego, olimpijskiego, ale chodzi o to, że ci sportowcy przekraczają swoje własne granice, rozwijając się tym samym i, i, i dają olbrzymią promocję naszemu miastu. Bardzo się cieszę jako prezydent, że jest tak dużo osób, których należy uhonorować, których możemy uhonorować.
Statuetki w kategorii najlepszego sportowca Katowic otrzymały między innymi Ewa Swoboda i Justyna Święty-Ersetic, które mają za sobą pełny sukcesów sezon.
No dla mnie jest to przede wszystkim ogromne wyróżnienie, docenienie mojej ciężkiej pracy, które, którą wykonałam w ubiegłym roku, jak i w latach wstecz, bo to już jest kolejna nagroda z rzędu właśnie. Dlatego ja się cieszę i będę robiła wszystko, żeby za rok znaleźć się w tym samym miejscu.
W kategorii trener działacz sportowy wyróżnieni zostali Janusz Szymczyk, szkoleniowiec FutureNet Imperium Katowice, z którym awansował do pierwszej ligi piłki ręcznej kobiet, a także Aleksander Matusiński z A Z S A W F Katowice, trener lekkoatletycznej sztafety cztery razy czterysta metrów, z którą zdobył złoto Mistrzostw Europy na hali i na otwartym stadionie.
No dla mnie jest to docenienie mojej pracy. Nie robię ty- tego tylko dla siebie, ale także myślę dla kibiców, dla fanów, dla, dla miasta. Także no nie jest to jedyne wyróżnienie za tamten sezon dla mnie, ponieważ otrzymałem wiele jakichś takich ogólnopolskich wyróżnień, natomiast tutaj, jeśli chodzi o Katowice, jest to w ogóle moje pierwsze wyróżnienie.
W kategorii Drużyna Roku wyróżnienie przypadło hokeistom Tauron K H G K S Katowice, którzy w minionym sezonie mogli się pochwalić trzecim miejscem w polskiej hokej lidze i Pucharem Kontynentalnym, a także piłkarkom G K S Katowice, które awansowały do Ekstraligi.
Myślę, że no, każdy zawodnik, który dołożył wszelkich starań, żeby był ten medal na koniec sezonu, czuje się wyróżniony, a jeżeli nagroda jest jeszcze od pana prezydenta, także no, jakby podwójna radość z tego wszystkiego.
Najwięcej laureatów nagrody znalazło się w kategorii Sportowa Nadzieja Katowic. Wyróżniono koszykarza U K S S P dwadzieścia siedem Katowice Maksymiliana Dudę, piłkarza G K S Katowice Kacpra Tabisia, judokę A Z S A W F Katowice Cezarego Tchórzewskiego, piłkarkę G K S Katowice Kingę Kozak, pływaczkę A Z S A W F Katowice Dominikę Kosakowską, uprawiającą skoki do wody Emilię Witek z M K S Pałacu Młodzieży, a także łyżwiarkę figurową U K L Spin Katowice Aleksandrę Stańczyk.
Zależy nam na tym, aby jak najwięcej dzieci i młodzieży trenowało różne dyscypliny sportowe, aby się rozwijali prosportowo, aby później właśnie z tych osób powstawały gwiazdy na miarę pani Justyny Święty czy pani Ewy Swobody. Tak więc to jest naszym priorytetem i w tą stronę cały czas ten sport w systemie pewnym układamy.
Specjalne wyróżnienie otrzymały piłkarki U K K S Katowice, które wygrały Puchar Tymbarku, koszykarze S M S Katowice, którzy zostali mistrzami Polski oraz szachiści Vasco Hetman G K S Katowice, którzy od lat nie mają sobie równych w kraju.